Z życia zwierząt Magnificatu. Kto jeszcze nie poznał Meridy, dostała takie imię, bo walczyła o życie przez pierwszy dzień, ale jak widać, jest już dużo silniejsza. A z tyłu jest Agnes. Jest lampa też do wygrzewania się, z której korzystają. I mamusia. Bardzo dobra mama. Bardzo dobra. Bardzo dobra mama. A. Agnes, pokaż się ślicznotko. Pokaż się. Pokaż się tu. No tak. Pokaż się troszkę. No tak. No. Śliczna. Idziesz się wygrzać trochę? Do siostry? Idziesz z siostrą? Dzień dobry. Dzień dobry. Tak, ślicznotki. Ślicznotki. No to do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zwierzęta Magnificatu.